Nie próbuj zakładać biznesu w internecie, jeżeli nie zobaczysz tego materiału do końca. Jeżeli myślisz o tym, żeby mieć własną firmę internetową albo taką firmę już prowadzisz, to dzisiaj powiem Ci o siedmiu kłamstwach, w które ludzie wierzą. Więc serdecznie zapraszam do oglądania. Ja nazywam się Adrian Kołodziej, w biznesie internetowym jestem od jedenastu lat, więc wydaje mi się, że robię pewne rzeczy dobrze, skoro byłem w stanie przetrwać tak długi okres. I dzisiaj chciałbym się z Tobą podzielić siedmioma kłamstwami, które niestety są bardzo popularne. Kłamstwo numer jeden jest takie, że na rynku wygrywają ci, którzy robią najlepszy marketing. To jest oczywiście bardzo popularne kłamstwo, w które lubimy wierzyć. Marketing jest ważny, żeby robić sprzedaż, żeby generować zysk, ale prawda jest taka, że to jest za mało, żeby wygrać. Jeżeli zacząłbyś biznes robić pięć sześć lat temu, to faktycznie, jeżeli robiłbyś świetny marketing, miałbyś ogromną przewagę nad całym rynkiem, ponieważ nikt wtedy nie potrafił tego robić dobrze. Ale dzisiaj jest ogromna konkurencja i ta konkurencja naprawdę jest coraz to lepsza marketingowo i to jest za mało, żeby wygrać na rynku. Wierz mi, to jest za mało, żeby wygrać na rynku. Więc co pozwoli Ci odnieść długofalowy sukces? Przede wszystkim to, żebyś robił świetne produkty, którymi klienci będą zachwyceni i żebyś dbał o relacje z klientem. Widzisz, bardzo ważna jest wartość i to jest to, co powoduje, że ludzie chcą od Ciebie kupować. To jest to, co powoduje, że zostajesz na rynku przez wiele lat. Widzisz, dzisiejszy konsument jest dużo mądrzejszy niż ten sprzed pięciu, sześciu, siedmiu lat. Jeżeli chce kupić jakiś produkt, to sprawdza tą osobę w internecie, sprawdza opinie, rekomendacje. Bardzo często na naszej grupie ludzie piszą: hej, co myślicie o wyzwaniu dwadzieścia jeden dni od Adriana Kołodzieja? Albo co myślicie o jego mentoringu, coachingu, o jego produkcie dotyczącym na przykład copywritingu? I ludzie piszą, to jest świetne, kupuj, to jest ekstra i tak dalej. I to jest efekt, na którym Ci zależy. Chodzi o to, żeby ludziom dostarczać ogromną wartość. Ja staram się dawać ludziom ogromną wartość w dobrej cenie. I tu nie chodzi o to, żeby nagrać jak najwięcej materiałów. Wartość to nie jest ilość materiałów, tylko to, w jaki sposób ich uczysz i w jaki sposób jest, im jesteś w stanie dostarczać efektów. Więc e, dbaj o swoich klientów. Zobacz, ile jest pozytywnych rekomendacji dotyczących wyzwania dwadzieścia jeden dni. Ludzie sami piszą mi w komentarzach, że jest to po prostu świetne, że to zamówili i są tym po prostu zachwyceni. Kłamstwo numer dwa polega na tym, że ludzie wierzą, że wygrywa ten na rynku, kto ma największy kanał na YouTubie albo ma największy fanpage, a to jest oczywiście nieprawda. Jeżeli chcesz wygrywać, to poza tym, że masz mieć świetne produkty, masz przede wszystkim być inny niż swoja konkurencja. Musisz ma-, mieć powód, dla którego ludzie kupują od Ciebie. I bardzo często widzę to po początkujących przedsiębiorcach, że próbują się różnicować na przykład nazwą produktu, próbują się różnicować ceną, albo próbują się różnicować tym, że mają inną okładkę albo ładniejszą stronę, mm, albo lepiej pra-, pa-, pakują produkty, a to oczywiście nie ma jakiegoś większego znaczenia. To naprawdę nie ma aż takiego dużego znaczenia, jak się wydaje.
I to, co powoduje, to, co daje tą ogromną różnicę, to znowu jest ta wartość, czyli ten świetny produkt. I teraz bardzo często ludzie robią świetny marketing, który rozgrzewa klientów i powoduje, że klient chce kupić, a potem jak kupuje, to okazuje się, że produkt jest słaby i klient jest rozczarowany i już nie wraca. I taki biznes na dłuższą metę musi zachowywać się jak taki rekin, który cały czas pływa i, i szuka jedzenia. Jeżeli chcesz, żeby klienci po prostu kupowali od Ciebie, to to, co musisz robić, to jest oczywiście dobry marketing, ale przede wszystkim powinieneś skupić swoją uwagę na tym, żeby produkt, który dostarczasz klientowi, był na jak najwyższym poziomie. I tu nie chodzi o to, ten poziom i ta wartość to nie jest lepszy mikrofon, lepszy obiektyw i to nie jest lepsza prezentacja. To jest przede wszystkim to, jak pomagasz klientowi rozwiązywać jego problemy, tak? I to, na czym klientowi po, po, przede wszystkim zależy. Więc jeżeli będzie taka sytuacja, że masz dobry marketing, a potem klienci kupią i powiedzą: wow, co za produkt, to jest świetne, to w takim wypadku masz klienta, który będzie wierny i będzie kupował od Ciebie. Pamiętaj, że na rynku wygrywa ten, kto, kto jest inny i przede wszystkim zwycięzca bierze wszystko. Więc jeżeli, jeżeli chcesz być zwyci- zwycięzcą, to postaw na wartość. Kłamstwo numer trzy to jest takie, że musisz być sławny. Wielu ludzi próbuje w internecie zgrywać Gary'ego Vaynerchuka, być wszędzie, Instagram, Facebook, YouTube, tak? Chodzi o to, żeby zbierać te lajki, żeby zbierać te zasięgi i być popularny jak Gary Vee. Gary Vee zarabia dużo pieniędzy, tylko że on je zarabia na usługach. I to może działało kilka lat temu, jak te algorytmy Facebooka, YouTube'a były inne, tak? Było dużo mniej konkurencji i promowały konkretną osobę, ta osoba stawała się sławna i potem było łatwo sprzedawać. To już dzisiaj nie działa i ludzie, którzy mieli te wszystkie zasięgi, wielkie fanpage, dzisiaj już nie zarabiają tyle pieniędzy, ile zarabiali kiedyś, ponieważ te algorytmy już tak dobrze nie działają. Zobaczcie sobie, ja mam pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji i porównajcie to z innymi kanałami, które są o podobnej tematyce i my mamy podobną ilość wyświetleń, czyli ja mam na przykład czterokrotnie albo pięciokrotnie mniejszy kanał, a mam taką samą ilość wyświetleń. Więc to już tak, tak nie działa, że im większy kanał, im większy fanpage, tym jesteś w stanie wygrać. Ponadto sława jest przereklamowana. Nawet gdyby ci się udało już być sławnym, to to jest przereklamowane. Chcesz być sławny, czy chcesz być bogaty? Ja mam pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji, jak idę do jakiejś restauracji albo gdzieś pojawiam się w jakimś takim bardziej popularnym miejscu, to ludzie podchodzą, mówią cześć Adrian, nie? Czyli ludzie mnie już kojarzą z tego YouTube'a, to jest naprawdę uciążliwe, a jeżeli jeszcze dochodzisz do takiego punktu, w którym już masz, nie wiem, pół miliona albo milion subskrypcji, to naprawdę ludzie Cię będą dobrze znali, kojarzyli i to wcale nie jest fajne, może to jest fajne na początek, ale generalnie to Ci może utrudniać życie. Zresztą posłuchaj sobie, co mówi na temat sławy Popek, jakie to jest dla niego uciążliwe, że jeżeli chce jechać na wakacje, to nie pojedzie sobie do Mielna na wakacje, tylko pojedzie na wakacje za granicę, tam go, gdzie go po prostu nie znają. I pamiętaj o tym, że sława to jest za mało. Jeżeli Ty nie masz dobrego produktu i dobrej usługi, to przegrywasz. Rynek weryfikuje wszystko, prędzej czy później. Ktoś może być sławny i może być na szczycie, a potem z tego szczytu spadnie, jeżeli nie ma właśnie świetnych produktów. I ludzie, kiedy, którzy skupiają się na sławie i budowaniu tych wszystkich zasięgów, fanpage'y i tak dalej, w pewnym momencie oni tracą, bo nie mają już czasu na robienie dobrego produktu i lepiej po prostu wziąć tą uwagę, i którą teraz poświęcasz na budowanie właśnie tych mediów społecznościowych i przerzucić ją na produkt. Dzięki temu w długim terminie to nie jest coś, co daje Ci efekty tu i teraz, ale w długim terminie po prostu powoduje, że wygrywasz. Następne kłamstwo to jest takie, że musisz dywersyfikować, czyli musisz być na Facebooku, YouTubie, Instagramie i tak dalej, bo jak jedna platforma padnie, no to przynajmniej masz ruch z kilku źródeł. I dywersyfikacja jest dla ludzi, którzy nie wiedzą, co robią. Wcale nie musisz mieć e, tysiąca różnych źródeł dochodu, tysiąca projektów i tak dalej. Ja zawsze powtarzam tak, jeżeli ktoś mi mówi, że ma cztery, pięć albo sześć firm, to fajnie brzmi, ale ta osoba prawdopodobnie jest spłukana, bo nie jesteś w stanie dobrze się skupić. Są osoby, które to potrafią zrobić, na przykład Richard Branson, ale my nie jesteśmy Richardem Bransonem. I jeżeli ty się skupisz przede wszystkim na jednej rzeczy, która działa, to osiągniesz znacznie lepsze efekty. Jeżeli masz jakiś system, udało ci się stworzyć system do sprzedaży produktu, to nie próbuj szukać cały czas innych sposobów. Po co? Cały czas szlifuj to, co robisz. W pewnym momencie staniesz się perfekcyjny w tej sprzedaży i to jest to, na czym trzeba się skupić. Warren Buffett na przykład, jeżeli popatrzyłbyś sobie na jego portfel, to okazuje się, że osiemdziesiąt procent tam, czy tam siedemdziesiąt procent portfela to są, to jest spółka Apple, tak? Ale on zna tą spółkę naprawdę bardzo dobrze, dużo lepiej niż każdy inny inwestor i stwierdził, że po co stawiać na tysiące słabych spółek, jak może postawić na jedną dobrą. I tak samo jest w biznesie. Po co stawiać na tysiące różnych mediów społecznościowych, po co stawiać na tysiące różnych metod, jeżeli jedna jest dobra i ona jest w stanie generować świetny zysk. Tak samo ludzie na przykład mają taką tendencję, że potrzebuje dziesięć różnych źródeł ruchu, S E O, Facebook, Instagram i tak dalej. Nie, jeżeli coś dla Ciebie działa, coś jest skuteczne, to nie potrzebujesz setek tysięcy innych rzeczy. I to jest to właśnie, o czym musisz pamiętać. Następna rzecz. Ludzie wierzą w to, że trzeba mieć tysiące lejków sprzedażowych, tysiące ofert, tysiące produktów. To jest oczywiście kolejne kłamstwo i kolejny mit, bo jeżeli Ty masz jeden dobry, drogi produkt i jeden dobry lejek, to możesz na tym poprzestać i cały czas to szlifować. Ja na przykład zamiast wypuszczać kolejny produkt, kolejny produkt, kolejny produkt, skupiam się na tym, żeby to, co robię, działało. Ludzie mają taką tendencję, ja też tak robiłem przez wiele lat. Tworzysz jakiś produkt, wypuszczasz go na rynek, masz kasę i tworzysz następny produkt, tak? To nie jest rozwiązanie, tak samo jak robienie cały czas w kółko tak zwanych product launchy. To nie jest w ogóle żadne rozwiązanie, to jest kijowe rozwiązanie. Jeżeli tak działasz, to to po prostu jest słabe. Jeżeli trafisz na produkt, który jest dobry, który się świetnie promuje i sprzedaje, to wszystko, co musisz zrobić, to cały czas ustawić tak ten system, żeby on działał z automatu. Ja mam po dwa trzy tysiące dziennie z jednego produktu i nie myślę o tym, żeby stworzyć tysiące innych produktów, tak? Są oczywiście rzeczy, które robię.
Jeżeli mam więcej czasu, to wypuszczam sobie jakiś kolejny produkt, ale to, o, o co dbam, to jest to przede wszystkim, żeby znaleźć produkt, stworzyć ofertę, szlifować ją przez następne kilkanaście miesięcy i, i cały czas tego pilnować, żeby to działało. I dopiero jak to już działa i działa automatycznie, to dopiero mogę potem przejść na kolejną rzecz. Więc nie potrzebujesz tysięcy produktów i tysięcy lejków. Następna rzecz. Ludziom się wydaje, że trzeba być wizjonerem po, po, pokroju Steve'a Jobsa. Nie, musisz bardziej mieć naukowe podejście do biznesu. Co, co ja myślę przez naukowe? Przede wszystkim musisz znać swoje liczby. Arkusz kalkulacyjny to powinna być dla Ciebie podstawa. Ile osób wchodzi na stronę, ile osób klika, ile osób dodaje produkt do koszyka, ile osób finalizuje sprzedaż, ile osób od Ciebie kupuje, jaki jest zysk, jaki jest koszt pozyskania klienta, jaka jest wartość tego klienta w czasie. Większość ludzi nie zna tych liczb. Większość ludzi nie zna tych liczb, bo nikt się tym interesuje. Robienie, nie wiem, webinaru na Facebooku czy YouTubie to wydaje się interesujące, nagrania na, na YouTubie albo tego typu rzeczy to się wydaje ekscytujące, jak nie powiem co, ale to się wydaje naprawdę bardzo ekscytujące. Ale ludzie, którzy osiągają sukces, to są ludzie, którzy pilnują arkusza i sprawdzają, co działa, i znają swoje koszty, znają swoje liczby i śledzą to i cały czas myślą, jak poprawić się w tych kluczowych obszarach. Więc nie musisz być wizjonerem, musisz przede wszystkim mieć naukowe podejście. I kolejna rzecz to jest taka, że ludzie uważają, że trzeba mieć ekspertów w swoim biznesie, bo jak będziesz miał tysiące ekspertów, to będziesz najlepszy na rynku. Pierwsza rzecz, którą musisz zrobić, jak w ogóle startujesz, to nie będziesz miał kasy na zatrudnianie ekspertów, tylko musisz sam zdobyć wiedzę. Musisz zdobyć wiedzę z zakresu copywritingu, musisz zdobyć wiedzę z zakresu reklamy, musisz zdobyć wiedzę z zakresu tego, jak robić, nie wiem, webinary, jak robić YouTube'a, jeżeli oczywiście chcesz w niego wejść, bo nie musisz. I musisz zdobyć wiedzę o tym, jak funkcjonuje biznes, jak działa księgowość, jak, czym są, jak, jak, jak działają koszty, jak optymalizować to wszystko. To musisz mieć tą wiedzę. Ty na początku musisz mieć wiedzę na temat wszystkich rzeczy. Dlaczego? Ponieważ jeżeli zaczniesz zatrudniać inne osoby, to jeżeli ty nie masz wiedzy, to nie masz pojęcia, co one robią, te osoby, tak? Ty, żeby ocenić ich jakość pracy, ich efekty, żeby ocenić w ogóle to, co robią, to musisz mieć wiedzę. Ja miałem kiedyś takiego klienta, który napisał do mnie: słuchaj Adrian, e, chciałbym wykupić ciebie konsultację, mam pracownika i chciałbym, żebyś zobaczył, czy robi coś dobrze. Bo on nie miał tej wiedzy, więc albo właśnie zdobywasz ją wiedzę, albo wynajmujesz innego eksperta, żeby sprawdził, czy, jego prac-, czy pracownik go kiwa, czy robi coś dobrze, tak? I pokazałem, co robi ten pracownik źle i mi się wydaje, że sporo na tym oszczędził gość. I to jest właśnie, to jest właśnie takie podejście, które ja preferuję, żeby mieć ogromną wiedzę na temat swojego biznesu, bo po pierwsze nie da się wykoleżankować, po drugie masz kontrolę nad tym, co robi dla Ciebie agencja, czy co robią dla Ciebie inne osoby, ponieważ wiesz, jak to wszystko funkcjonuje, jakie powinny być liczby i ewentualnie możesz pomóc swoim pracownikom, żeby po prostu byli bardziej skuteczni. Mam nadzieję, że te siedem kłamstw otworzyło Ci oczy. Jeżeli tak, to oczywiście proszę Cię o subskrypcję, łapkę w górę, zostaw mi komentarz, napisz, co o tym wszystkim myślisz i zapraszam Cię do moich poprzednich materiałów. Aha, jeżeli chciałbyś dowiedzieć się, w jaki sposób ja robię biznes, zapraszam Cię do mojego bezpłatnego treningu, link masz pod tym nagraniem. Pozdrawiam serdecznie, Adrian Kołodziej.